A to peszek. A akurat fajna gra siada. Leży. No i co? A czemu tak? A to zepsute to. Nie, da się dłużej.
Ostatnio
Znalazłem więcej.
Patrzcie, gdzie ja jestem.
A nawet tak chciała wiedzieć, kiedy twoje się. Szejkuj. Ej, mi się wydaje, że wygramy tą grę, bo są same boty. A mi się wydaje, że tak.
A mi się wydaje, że nie. O nie, też.
O, bombiczek tam został. No. Ale się leczę.
Jedziesz, Szymon?
Tak, w ogóle mam 3 duże poty.
A ja nie mam leczenia nawet.
Zrobić to?
Dawaj, ja gram bez leczenia challenge. Teraz. No, a ja mam zieloną M-kę, niebieską pompę i niebieską snajpę. White'a miał?
Panowie, po was strefa zabija.
Nie zabiję. Jaką strefie jesteśmy? Co ty walisz?
Szymon, jedziesz?
Ty koniu. A jest tu? A już leży. O, a lewitujący pick-up.
Szymon, jedziesz?
Superowe.
Jadę.
O nie, bo my wpadniemy po mapę jeszcze.
No to dawaj.
O, już działa.
Dawaj na Mandaloriana.
Dawaj, wyskocz rampą, mam takie wyzwanie. Wyskocz, wyskocz! No żeś wyskoczył! Jaki fazior. Nie, bo ja piasek włączę, jakby nie można się już zapadać. Chłopy, chłopy!
Chłopy.
Pomóc wam?
Szymon, zatrzymaj się, bo ja już nie mam paliwa.
Leży! No bo zepsuli to. Zepsuli to. A, no i potem kamera się zepsuła.
Trudno. Ja mam typów z Mandalorianem, mamo.
Dobra, Szymon, na razie.
Serio? Nawet o tym nie wiedziałem.
Nie ma typa z Mandalorianem. Gdzie jest mój Mandalorianek, kochany?
Dobra, 4 flagi mam, a wy boty? A, lepszy jestem.
Dwa.
No, no, nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj. Dobra, ale wytnij mnie mój głos. Bo ja taki głupi trochę. Aha, super jesteś.
Ha.
No. A wiesz,
No bo ty masz kolejnego od Oxelo, tego gówna.
Mam typka.
Oksela chłop ma.
Szymon.
Ja mam MGP.
Typek.
Od czego masz?
Od placka.
No to właśnie, jakiegoś kurde.
On ma Mandaloriana.
A wiesz, jaką ja mam? Ja mam MGP.
Ja też mam MGP. Dobrze, witaj w teamie MGP. Zabijamy.
Zlecenie przyjęte. Zlikwiduj gracza czy coś tam. A gdzie on jest?
Tam jest! Czekam na niego, czekam!
Nie, ja idę do strefy, ja to wolę.
Gdzie? Co za chłop? Wisielek?
On ma to gówno Mandaloriana. Jakby co minus 60, 80, minus kew.
Ale to jest bot, wiesz. Nie musisz tak krzyczeć. A zginął!
Dobra.
Ale bot! No i szejkuj, szejkuj, szejkuj.
Szejkujemy. Okej.
Widzę, widzę, widzę! Masz... O, dobra, aż zginął od razu.
Wow! Ktoś do mnie rzucił granaty.
No... Jakiś... O nie! Ej, gdzie wy jesteście? Czekajcie, bo Gemerhal dziś polas. Ja idę do Gemerhala.
Gamerhal, ty zawsze tak spieprzasz, nie wiem dlaczego.
Dobra, ale wygracie duo, my gramy duo. Nie, bo my chodzimy po tej mapie ogólnie.
Ja też chcę chemię.
Masz plecy? Pleców już nie masz, zabiłem go.
GG bro, ja mam duże i małe. Chodź, chodź, chodź.
Mam małe.
Chodź, chodź, chodź.
Dałem ci tam duże.
Zabili ich! Ej, ej, tam jest mityczny, mityczny, mityczny.
Chodź tu, chodź tu. No ale gdzie ty jesteś?
No gdzie jesteś?
Leży, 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 wszyscy leżą.
To pochczampy dla ciebie.
Leżą wszyscy, leżą wszyscy. Essa fragów na ludziom. Ej, zostało nam 5 osób.
Boże, wreszcie mogę snajpić.
Jezu, ile tu jest płotek? Apteka?
Zaczekajcie, zostawcie mi tego typa. Ja go chcę zesnajpić.
Ej, a ktoś wziął tą mityczną? Ktoś wziął tą mityczną?
Leży.
Ej, zostaliśmy na trio.
Mogę?
Nie, no duo zostaliśmy, no nie no.
Ej, chcecie to albo to?
Ale easy win, chłopaki. Ale easy win, wyśmieję ich zaraz jeszcze. Nie mamy jak. Nie ma nikogo. Ale zostało duo, to jest nie szejkujesz za bardzo.
A mogę ich zabić z tej lunczy? Z tym czymś?
Ja na skopa im walę. Ej, weźcie snajperki sobie.
Gamerhal, chodź tu.
Ja też no skopy. Bawimy się z nimi, bawimy się.
Snajperki bierzcie. Snajperki bierzcie. No skopy walimy. Tutaj macie snajpę.
Nie mam snajpa.
Walimy na skopa.
A gdzie on jest?
No walimy na skopa. Jednego możemy zabić i walimy na skopy.
A chciałbym z tej lancy jednego zabić.
Ej, oni się gubią w burzy. No nie, chce mi się z chłopami. Ostatni został. Dawaj, zabijamy go. Z snajpą. Ja mam dwie. Skopy mam.
Albo możemy się z nim bawić.
No to mówię, że snajperkami. Ja snajperką walę.
A macie go? Zostawcie. Snajperka. Nie ma kilofowania.
On do dropa strzela. Się nasz człowiek strzela do dropa. Dobra, ale chłopaki, będziecie mieć w końcu parasolkę, młodzi.
A ja mam już dawno.
Ja już miałem z tamtych ludzi. Ej, oby on miał kewa. Żeby dwa skopy można było walnąć. Ale będziemy go szukać w połowie mapy. Albo dawaj, zabijamy go od strefy. Ile macie maców?
Ja mam 900 wszystkiego.
No to możemy go zabić od strefy.
Wszystkiego postał.
Ja mam 700, 109, 190, 720 i 360.
Wiecie co? Chyba go znalazłem.
To go zostaw. Na dole, w wodzie. Chyba. Nie!
Typie no!
No kto to skolapsował?
Gmerhal!
Nie, ja cię wywalam, debilu.
Trollu! No trollu!
Boże!
No z głową!
I po co?
Ja mam snajperkę, to ja mogę celować.
Zgubi się od burzy, daje na.
To jest śmieszne. <laughs> Co ty oglądasz na tym YouTubie? Ale czemu tu nikogo nie ma? Czekaj, ja się podbuduję w górę i będę patrzył. Dobra.
Skybase.
Ej, a może Skybase robi? Nie widać. To ja idę na Skybase'a. Chodźcie za mną. Ja jestem na high groundzie.
Trzy, Boże. Typie. Widzę. Biegnę.
No skopujemy.
Dobra, nie trafię. Co on robi? Spokojnie.
Ma po kewie.
Nie pompą!
O, ja go dorąbałem.
Czemu wy pompą strzelacie? No wy się bawić nie potraficie, ty.
Bartek miał być no skopy! Umiesz grać?
O nie.